Toniemy. Pięć godzin później można płynąć.
Witam na pokładzie. Jak się okazuje, najtrudniej jest wejść na kajak. Wszystko pewnie zależy od doświadczenia. Moje doświadczenie jest dosyć małe, dopiero zaczynam. No ale jak już się wejdzie, to jest spoko. Jak coś wpadnie do morza, to już będzie trudniej to uzyskać. GoPro mam przytwierdzone. Wiosło też. Kajak też, mam nadzieję, jest przytwierdzony. No ale mikrofon nie jest wodoodporny, więc jak wpadnie, no to koniec. GoPro jak wpadnie, to jest wodoodporne, ale no utonie. Nie będę po nie nurkował. A kajak już wpadł do wody i póki co nie utonął, więc spoko. No i tak sobie można rozpocząć sobotę. Chociaż już jest dosyć późno rano. Godzina dziesiąta. Morze jest spokojne dzisiaj, więc spoko, słownie. Ostatnio jak byłem, to też takie było do czasu, aż przestało takie być. A zmiany na morzu zachodzą dosyć gwałtownie. Była dosyć dłuższa przerwa w nagrywaniu filmów. Wszyscy pewnie zastanawiają się dlaczego. Otóż, kurde, daleko już jestem. Ile tam? dziesięć klocków, kilometrów, minut. Już była przerwa. Ja chyba trochę <laughs> bliżej popłynę, bo trochę się dziwnie czuję. Była przerwa, ponieważ głównie zajmowałem się naprawą roweru. Jest to jednak opowieść na dłuższą opowieść. No, także tak to wygląda, można sobie pływać kajakiem. W planie jest do przepłynięcia jakaś godzinka pływania, wiosłowania. No i tyle. Teraz płynę z wiatrem, to w ogóle super. Jak widać, pływanie kajakiem jest zbliżone do jazdy na rowerze. Z wiatrem jest lepiej. Chyboce mi się ten GoPro. Chyboce i chyboce. No i tyle. No, ja będę sobie tak pływał w ten sposób i widzimy się za godzinę. Jakieś dziwne zmaganie, jakaś godzinka pływania, wiosłowania. No i tyle. Teraz płynę z wiatrem, to w ogóle super. Jak widać, pływanie kajakiem jest zbliżone do jazdy na rowerze. Z wiatrem jest lepiej, łatwiej. A chuj. A chuj. Ciekawe, czy mogą mówić coś. Chyboce mi się ten GoPro.
Chyboce i chyboce. Bo nie jest to zbyt dobra konstrukcja chyba. Czekaj, daj go kurwa. Daj go kurwa tutaj. Cze. Kurczę. Dobra. Spróbuję tak. Jakieś dziwne zmarszczki się zrobiły na tym morzu. Nie wiem, czy to działanie wiatru, czy jakaś częstotliwość w postaci wibracji. Albo wibracje w postaci częstotliwości. W każdym razie, jak wiemy, częstotliwość wyraża się w falach, czy tam w hercach, no ale w falach. No i chyba te fale zaczynają się trochę robić większe. No ale zobaczymy. Jakby co, to widzimy się za godzinę. Oho, jakieś drewienko. Eleganckie drewno. Nie wiem, co to jest, ale na pewno nie sosna. Tylko trochę takie przegnite. No ale jakby się uparł, to by przerobił. Ostatnio właśnie taki mebelek przerobiłem. Więc mam stolik teraz.
I niedługo są tu jakieś śmieszne wybory. Pewnie samorządowe, coś w tym stylu. O kurwa, panie. I na przykład można zagłosować sobie na taką panią. Albo na tamtą blondynę. I w ogóle to jest jakieś dziwne, co to za kryterium. Chodzi o to, że no nagle, nie wiem, tydzień temu wszyscy zaczęli wywieszać te zdjęcia. No i to wskazuje na to, że powinno się na te osoby głosować. Ale co to jest w ogóle za kryterium, jakieś zdjęcie czyjejś twarzy? Mogliby tam napisać w dwóch słowach, co proponują. No i wtedy było łatwiej zadecydować, bo tak, takie zdjęcie, jak tam widzieliśmy tą panią, będzie padać czy nie będzie padać? Nie wiadomo, pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Tu sobie idę na przechadzkę na taką górkę, na górę. Mówię na nią Montaña Salvaje, no bo jest dzika trochę. Na pewno mało uczęszczana. Widać, że ten wstępny odcinek wykorzystywany jest jako ubikacja dla psów, ale potem już się robi trochę mniej zasrane. Potem jest pisane Area Privada de Caza. To Caza wygląda jak kaka, no bo C A, C A, C A po hiszpańsku to jest kaka, kupa, ale to było napisane po katalońsku i tam jest takie C z ogonkiem, no i to się właśnie czyta jak No i to znaczy, że teren prywatny domu, casa. <laughs> Pierwszy raz jak to widziałem, to <laughs> myślałem, że to jest teren prywatny kupy, no bo jest to dużo kup. Teraz właśnie nigdy nie pamiętam, ale chyba w prawo najpierw się idzie. Tak sobie czasami tu chodzę, żeby zmienić, no bo ile można nad morzem chodzić. No a tutaj jest jakaś namiastka gór. Chociaż w Katalonii, w tym miejscu, gdzie mieszkam, jest sporo wzniesień i gór. W ogóle w Katalonii jest dużo gór, w końcu są tu Pireneje. No i to Pueblito, w którym mieszkam, też jest tutaj dosyć dużo wzniesień. Zresztą w Barcelonie też jest masa wzniesień w samym mieście. Dlatego ten mój e, pomysł z byciem kurierem rowerowym na rowerze z ostrym kołem to no by nie był zbyt dobrym pomysłem, no bo na ostrym kole jechać pod górę ciągle, czy ciągle, często pod górę jechać na ostrym kole, to chyba by kolana padli. Zresztą temat kurierowania póki co już jest poza mną. Chociaż nigdy nie mów nigdy. Tu gdzie mieszkam, to kurierzy głównie się przemieszczają z tego co widzę na skuterach i samochodach. Wy. Jest tak jeden as na rowerze co jeździ, ale chyba właśnie tylko jeden. No bo to naprawdę szacun dla niego, jak tak podjeżdża po te wzniesienia, to ma chłop kondychę. Teraz, a idę normalnie. Bo są też różne szlaki. Można sobie zatoczyć większe koło, mniejsze. Dzisiaj sobie zatoczę to średnie. Czyli droga składać się będzie z dosyć, no, nie wiem czy z dużego. Na początku jest wzniesienie, które już zacząłem, potem le lekkie zniesienie i potem znowu dosyć konkretne wzniesienie na jakieś wzgórze, na szczycie którego stoi antena duża. No właśnie, czy są wilcy? Chyba nie, ale dziki są, to na pewno. To to tam pół biedy. Najgorzej to właśnie jak jakieś psy tam spuszczone z tych smyczy. Takie psy większe ode mnie jakby się trafiły. No ale z drugiej strony mało kto tutaj ochotę się zapuszczać, także nie ma ryzyka zbyt wysokiego. Tam jest morze. A właśnie, tam byłem na kajaku gdzieś dzisiaj. Gdzieś tam. Tam. Teraz trochę może się rozbujało.
Może kiedyś na tym kajaku iść, jak będą takie dupne fale i sobie na takich falach się poobijać. Zobaczyć, czy się utopię, czy nie. Tam przy początku tej drogi, gdzie zacząłem kręcić, to jest szkoła. No i wiadomo, dzieci się często bawią na zewnątrz. To te dzieci tak drą mordy, że na szczycie tej góry nawet to słychać. No teraz szkoła jest zamknięta, jest sobota, ale naprawdę <laughs> to jest dosłownie no, bardzo duży hałas i tam niedaleko tej szkoły ludzie mieszkają, więc no na pewno się nie cieszą z tego hałasu. Chociaż może byli na to przygotowani, że mieszkając blisko szkoły będzie taki hałas. To i tak jeszcze nie jest takie straszne, bo w mieście widziałem sytuację, że na przykład jest sobie taki takie blokowisko sąsiadujące ze szkołą. Jak normalnie jest podwórko tam w bloku, to to podwórko jest podwórkiem szkoły. I, i, i po prostu ludzie mieszkają, a na dworze tam dziesiątki dzieciaków wyłażą na przerwy i na W F. No i grają w piłki i się strasznie drą. Tam się przyjaśnia, tam się chmurzy. Zobaczymy, z tego wyjdzie. Czy dużo osób jest tak uwrażliwionych na hałas? Ja po prostu nie znoszę hałasu. I niektórzy mi ostatnio <laughs> mówili, że chyba mam syndrom P A S, P A S. To jest jakiś tam syndrom osoby nadwrażliwej na dźwięki. Nie wiem, czy to mam, ale po prostu nienawidzę hałasu. Dekoncentruje mnie. Także im mniej hałasu, tym lepiej. Staram się znajdować w sytuacjach, w których tego hałasu jest mniej. Jak widać, roślinność taka, no nie, nie wiem, czy bujna. Jakaś roślinność dosyć specyficzna dla tego regionu. Podłoże skaliste, piaskowe. A to na przykład są palmy sobie rosną, tylko one strasznie długo rosną. To może już tam właśnie były te pożary lasów, jak widać, także trochę się tam wytrzebiło. No, pierwsze wzniesienie za mną, idę teraz na tamto. Także najpierw trzeba się wznieść, potem wnieść. Lubię po górach chodzić, chyba mam jakieś geny kozy, kozicy. Urodziłem się w górach w Polsce, w Nowym Sączu, więc może coś w tym jest. I mam też morze obok, <laughs> więc morze i góry. Super połączenie. W Polsce natomiast, gdzie mieszkałem, chyba w większym, w dużej mierze nad Morzem Bałtyckim jest takie połączenie, że jest morze i przed morzem jest wielki las. To też jest super. Jest wielki las i morze. I z lasu się wchodzi do morza. Tutaj nie ma lasu przed morzem. Jest las krzyży, las budynków. To właśnie widać trochę lepiej. To właśnie widać jeszcze, jak to się popaliło. Jak zapałki. Chyba trudniej się schodzi niż się wchodzi. Wchodzenie bardziej męczy fizycznie, ale przy schodzeniu trzeba być bardziej skoncentrowanym. No i przy stromych zejściach, jak się trochę człowiek za bardzo rozpędzi, to potem leci. Ciężko wyhamować. Ale to chyba jeszcze nie jest aż takie strome.
Rozglądam, czy jest tu jakiś owocowiec, czy coś do zjedzenia tu rośnie, ale często tędy chodzę i jeszcze nic nie namierzyłem. Ja może jakieś jagody. No też rosną grzyby, ale <laughs> o dziwo w Hiszpanii za zbieranie grzybów trzeba płacić. Jak chce się zbierać grzyby, to pięć euro dziennie za pozwolenie na zbieranie grzybów. No wiadomo, można ryzykować, ale jak tam policja grzybowa złapie was w lesie, to od razu na glebę i mandat za zbieranie grzybów. No z łowieniem ryb jest tak samo, to już chyba jakkolwiek źle to brzmi, ale to raczej oczywiste, że za zbieranie ryb trzeba płacić zezwolenia. O, tam to chyba pada deszcz. Uhu. Uhu, coś, coś kropi, ale ja idę tam i tam w sumie stamtąd nie wiem, czy nadchodzi, czy tam idzie, a ta góra jest dosyć daleko. Zresztą jak popada, to cukru nie jestem, e! Zastanawiam mnie czasami, po co jest tyle tych anten. Jak tamta na przykład. A ja i tak czasami nie mam zasięgu. Nie chcę tutaj mówić o jakiś tam pięć G i tak dalej, bo w sumie nie znam tematu. To, co to jest w ogóle, czy to jest dobre, czy niedobre. Nie wiem, czy te anteny to są te anteny, no ale ogólnie jest dużo anten. Coś te anteny robią, nie? To ciekawe, co robią. Znaczy wiem, że no, teoretycznie wiem, co robią, <laughs> znaczy oficjalnie co robią, ale tak naprawdę co robią, nie wiem. Nie jestem w stanie zweryfikować, co te anteny robią. Tak, żeby wiedzieć na sto procent, co te anteny robią. Widzę tylko, że jest ich sporo, no i są dosyć duże. Także jakąś energię albo wytwarzają, albo kumulują. No i taka leniwa sobota. W sumie nie taka leniwa, ale na pełnym chillaucie. Nie wiem, czy słychać, ale tu jest naprawdę cicho. Lubię to. O, tam w oddali widać najwyższą w Katalonii latarnię morską, znaną z poprzednich odcinków. Także jak widać, dalej stoi i ma się dobrze. Teraz się chmurzy i wygląda, jakby miało padać, ale przez jakieś ostatnie dwa miesiące, czy nawet więcej, w ogóle nie pada. Codziennie słońce napieprza i nic kompletnie nie pada. Wczoraj trochę popadało, także jak tak coś widzę, to normalnie serce się raduje. No bo to też jest panika, jak to tak zwana nagonka medialna, że jest susza i że są problemy z suszą. No i oczywiście będą restrykcje. Nie wiem, czy będzie można myć zęby tylko dwa razy dziennie zamiast trzech. No ale coś tam jakieś będą wprowadzane. Nie wiem, jak to powiedzieć. Czy nie wiem, jak to się zostanie nazwane, no bo restrykcje jakoś pewnie za komuny to się nazywało. Jak reglamentacje, o. <laughs> Reglamentacje wody będą, gdzie chyba woda będzie wyłączona tam po prostu, no bo jak mogą to inaczej zrobić? Wiadomo, mogą trzepać faktury i patrzeć, kto ma jakie zużycie, ale najłatwiej to chyba będzie zamykać zawory jakieś główne na, w jakichś godzinach szczególnych, dla konkretnych obszarów. No i na przykład u mnie w tym municipio, jak to się nazywa, w tym powiecie czy tam gminie, to jeszcze nic nie robią, ale no są gminy, w których na przykład jest zakaz podlewania zieleni, zakaz uzupełniania basenów, chyba że wodą morską. No i jeszcze dużo innych zakazów. No a jak jest taki trend, no to pewnie to też to pewnie przyjdzie niedługo. No i będzie trzeba kombinować. Kolejny temacik do ogarnięcia, bo już było za fajnie, jakby było za fajnie. Dobra, podejście. Podejście pod górkę.
Uff. Miejmy nadzieję, że te susze to nie jest efekt walki z klimatem, że klimat nie zaczął się bronić, skoro się z nim tak walczy. W niektórych miejscach powysychały jakieś zbiorniki, na przykład ten kanion, byłem w nim kilka razy. Kolor wody jest bardzo szczególny. No częściowo wysechł ten kanion i odsłonił ruiny jakiegoś kościółka starego. Jakiś detektorysta to pewnie byłby w siódmym niebie, jakby mógł tam sobie poszukać skarbów w tych wyschniętych zbiornikach. Madre mia. No to wzniesienie już jest takie bardziej strome. Także jakby się noga tam powinęła gdzieś, to by poleciał by człowiek. Ja bym. Uff. No ale i tak nieźle. Prawie było. Na szczęście noga mi się omsknęła. To już finish. Można iść w lewo albo w prawo. Tutaj wybieram prawo. Twarde prawo, ale prawo. Ale pompa w nogach. To już można podbiec. Kolano mnie boli, ale chyba nie kontuzja, tylko się pieprznąłem, jak się wgramalałem na ten kajak dzisiaj. Oj, jest mija. O ja pierdziel. No to jestem przy antence. Antena jak z Red Alert dwa. Uff. No i taka sytuacja. Tam jest Barcelona w tamtą stronę. Tam w sumie widać wjazd do tuneli autostrady. Tu ta nasza antenka. Wcześniej byłem tam. Na tym wzniesieniu. A mieszkam gdzieś tam. Dobra, zaliczone.